Cześć moi drodzy, witajcie. Jest takie powiedzenie, jeśli coś robisz, rób to dobrze. Czy to jest do końca prawda? Czy wszystko, co robimy, musimy robić dobrze, musimy robić świetnie albo doskonale? Jest taka presja. To zaczyna się już w szkole, żebyśmy byli doskonali, żebyśmy byli świetni. Czy naprawdę, czy naprawdę powinniśmy być we wszystkim świetni? Być świetni w biznesie, świetni w sporcie? Czy powinno tak być? Czy powinniśmy się starać, żeby być najlepsi we wszystkim, co robimy? Czy w ogóle jest to możliwe? Czy w ogóle jest to możliwe? Kiedy uczycie się języka polskiego, czy myśleliście o tym, na jaki poziom chcecie wejść? Czy chcecie być doskonali z języka polskiego? Czy wystarczy wam tylko poziom średni? Jak to jest? Czy powinniśmy starać się we wszystkim być najlepsi, jak tylko możemy? O tym właśnie chcę trochę podyskutować w najnowszym podcaście, na który was zapraszam. Być może dostanę również od was jakieś wiadomości. Co o tym myślicie? Czy chcecie być doskonali w języku polskim? Czy ogólnie zawsze to, co robicie, chcecie, żeby było najlepsze, jak tylko jest to możliwe? Czy jesteście perfekcjonalistami? Czy, czy czasami pomyślicie sobie, okej, jestem wystarczająco dobry, nie muszę już poprawiać się w tym. Jak to jest? Te wszystkie pytania są bardzo ciekawe. Być może ktoś napisze do mnie, być może ktoś z was zrobi nagranie. Co myślicie na ten temat? A ja zapraszam was na nowy podcast. Oczywiście ze strony real polish kropka p l. Zapraszam do słuchania. To wszystko. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.